Jeden z najczęstszych pytań, z którym się spotykam w kontekście sprzedaży na Amazonie, jest pytanie, czy to się w ogóle jeszcze opłaca, jak i również, czy to ma w ogóle jakiś sens, aby rozpoczynać przygodę z e-commerce w oparciu o tylko jeden produkt. Jeśli tak, to ile można na tym tak naprawdę zarobić? I mimo to, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nagrałem film, w którym udokumentowałem krok po kroku wynik jednego produktu, który pozwolił mi zarobić prawie dwanaście tysięcy na czysto w pierwszym miesiącu sprzedaży na Amazonie, to dziś jednak wiele osób może mieć faktycznie wątpliwość, czy jest to jeszcze w dalszym ciągu wykonalne. W związku z tym postanowiłem, że stworzę nowy produkt, nowy brand, nowe konto i udowodnię przede wszystkim sobie, że będę w stanie od kompletnego zera powtórzyć cały proces, jak i również dokładnie tak samo jak parę lat temu będę w stanie osiągnąć czysty zysk na poziomie przynajmniej dziesięć tysięcy na czysto w pierwszym miesiącu sprzedaży. No i więc właśnie w tym materiale chcę podzielić się z Tobą wynikami tej przygody i w odróżnieniu od wielu tego typu filmów na YouTube, poza samym obrotem, który udało mi się wygenerować, chcę przedstawić Ci również wszystkie wydatki po drodze, z którymi musiałem się zmierzyć, a więc pokażę Ci w Seller Central, ile prowizji dla Amazona zapłaciłem, ile na reklamy P P C wydałem, a nawet jakie są koszty produkcji mojego produktu. I zrobimy to po to, abyśmy mogli to sobie wszystko podsumować oraz finalnie wyliczyć, ile dokładnie udało mi się zarobić na czysto na jednym produkcie w pierwszym miesiącu sprzedaży na platformie Amazon. I na sam koniec opowiem Ci także o dwóch kluczowych elementach mojej strategii, dzięki której jestem w stanie od samego początku istnienia moich produktów na rynku osiągać podobne wyniki do tych, jak w tym materiale. A zatem zapraszam do oglądania. Cześć, mam na imię Rafał Horosz i witam Cię na kanale poświęconym tematyce sprzedaży własnych produktów pod własną marką na największej platformie zakupowej świata, jaką jest Amazon. A więc jeśli interesuje Cię ta tematyka oraz tematyka szeroko pojętego biznesu e-commerce, to zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie wyniki jednego z moich produktów pod całkowicie nową marką, na bazie którego odpowiemy sobie na pytanie, ile można zarobić na Amazonie na jednym produkcie od kompletnego zera w pierwszym miesiącu sprzedaży. A więc zaczynamy przede wszystkim od zakładki Business Reports. Jest to miejsce, w którym możemy szybko sprawdzić, jak dokładnie ta sprzedaż wyglądała w określonym przedziale czasu. No i zobacz, że w okresie od pierwszego do dwudziestego dziewiątego maja sprzedaż, którą udało mi się wygenerować, wynosi prawie dwadzieścia tysięcy euro. I jest to sam rynek niemiecki. Pozostałe rynki, takie jak przede wszystkim Francja, U K oraz inne kraje europejskie, postanowiłem, że zaatakuję na sto procent nieco później. Uważam osobiście, że nie warto rzucać się na wszystkie rynki naraz, tylko wystarczy skupić się na jednym, wycisnąć z tego maksa, a następnie po przeprowadzeniu skutecznego launchu przejść do kolejnych. Jeżeli chodzi o sam obrót, to tutaj nie ma co zbytnio się nad nim zastanawiać, ponieważ dla nas do wyliczenia czystego zysku liczy się to, ile tego towaru zostało sprzedane. No i tu jak widzimy, jest to sześćset sześćdziesiąt sztuk sprzedane w ciągu tego miesiąca. Konto, na którym się aktualnie znajdujemy, jest w stu procentach nowe, świeże, nie było wcześniej na nim żadnej sprzedaży i tu jako dowód na to, że faktycznie tak jest, widzimy, że w analogicznym okresie rok temu sprzedaż na tym koncie wynosi całkowite zero.
No dobra, przejdźmy jeszcze do zakładki Orders. Chcę pokazać Ci parę przykładowych zamówień, aby udowodnić Ci, że nie ma tutaj żadnej ściemy. Zobacz, zamówienia wpływają średnio co kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt minut, a więc dla przykładu mamy tutaj zamówienie o godzinie osiemnasta pięćdziesiąt trzy, osiemnasta czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, szesnaście, piętnaście, siedemnasta pięćdziesiąt trzy, czterdzieści trzy, szesnasta dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. A więc widzimy tu, jak często te zamówienia napływały. Przechodzimy dalej. dwudziestego ósmego kwietnia, dwudziesta druga czterdzieści pięć, dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa, dziewiętnasta trzydzieści dwa, osiemnasta pięćdziesiąt pięć, trzydzieści pięć i tak dalej, i tak dalej. Teraz, żeby nie było żadnych złudzeń, że to jakaś tania sztuczka, wejdę w kilka zamówień i pokażę Ci, jak te zamówienia wyglądają od środka, a więc kliknę sobie tutaj, wezmę jeszcze to, jeszcze to, no i na przykład jeszcze to zamówienie. No i tutaj, jak widzisz, są to zamówienia o pełnej kwocie, nie ma tutaj żadnych zniżek ani dziwnych, krzywych strategii. Jest to po prostu cena katalogowa dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć euro. No ale dobra, to jeszcze nie koniec, ponieważ aby wyliczyć finalny zarobek, jaki udało mi się osiągnąć, musimy sobie powiedzieć, jak to wyglądało od strony kosztów, bo wiadomo, obrót obrotem, ale jednak liczy się to, ile faktycznie w kieszeni nam zostaje. I w tym celu, aby to ustalić, pozwól, że przejdziemy do zakładki Transaction View. Mamy tutaj wybrany okres od pierwszego maja do końca tego miesiąca i tu przy okazji również można zobaczyć, jak te pieniądze wpływały mi na konto danego dnia. I teraz wejdę w kilka przykładowych transakcji, abyś mógł sam na własne oczy zobaczyć, ile fizycznie tych pieniędzy jest pobieranych z konta przez Amazona w ramach prowadzonej sprzedaży. I tu, jak widzisz, kwota sprzedaży zgodnie z tym, co widzieliśmy wcześniej, jest to dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć euro. Jest to oczywiście kwota brutto, natomiast te kwoty, które tutaj widzimy, są to kwoty netto wraz z oddzielną pozycją na podatek V A T. Oczywiście na podatku V A T się nie zarabia, ani się nie traci, niemniej jednak ta kwota jest teraz pobierana, a na etapie rozliczania księgowości ten V A T sobie odzyskujemy. Oczywiście w kwestii planowania płynności finansowej powinniśmy wziąć to pod uwagę, natomiast w celu wyliczenia kosztów, które pojawiły się po drodze per jedna sztuka, bierzemy tylko kwoty netto, bo to tak naprawdę stanowi dla nas realny koszt. A więc jak widać, z każdej sprzedanej sztuki Amazon pobiera ode mnie cztery przecinek czterdzieści dziewięć euro netto w ramach referral fee, czyli jest to piętnaście procent prowizji dla Amazona od kwoty brutto oraz trzy przecinek dziewięćdziesiąt euro w ramach wysyłki do klienta z magazynu niemieckiego. A więc podsumujmy to sobie teraz, a mianowicie całkowite koszty mojego produktu to koszty produkcji, póki co których jeszcze nie znamy i to sobie zaraz ustalimy. Natomiast to, co już zostało ustalone, to na pewno prowizja Amazona cztery przecinek czterdzieści dziewięć euro oraz trzy przecinek dziewięć euro za dostawę do klienta niemieckiego. Jak zauważyłeś, do wyliczenia całkowitych kosztów per jeden produkt brakuje nam jeszcze między innymi kosztów produkcji, koszty inne oraz kosztów związanych z reklamą P P C. No i więc właśnie przejdziemy teraz do kosztów reklam, a mianowicie przechodzimy do miejsca, jakim jest Campaign Manager, czyli do panelu reklam na Amazonie. I tu jak widzisz, całkowite koszty, które musiałem ponieść w związku z reklamą w okresie od pierwszego do dwudziestego dziewiątego maja, to trzy tysiące sto sześćdziesiąt pięć euro, z czego dzięki tej reklamie udało mi się sprzedać trzysta dziewięćdziesiąt trzy sztuki towaru. A więc średni koszt pozyskanej sprzedaży dzięki reklamie wynosi osiem przecinek zero pięć euro per jedna sztuka. I nie ma co kryć, jest to stosunkowo duży wydatek, nie jest to raczej wynik pożądany, natomiast wynika to z tego, że w początkowym okresie przez pierwsze dni życia produktu na platformie do dwóch pierwszych tygodni wykonywałem mnóstwo testów, testowałem różne słowa kluczowe, które konwertują, które nie konwertują, testowałem zachowania klientów, różne stawki bid i tak dalej, i tak dalej. Zawsze na początkowym etapie trzeba liczyć się z tym, że wydatki na marketing będą po prostu wyższe niż te, które pojawią się w przyszłości. Dla przykładu, jeśli sięgniemy troszkę dalej w historii tej sprzedaży, to zauważ, że na przykład dwudziestego piątego maja przy osiemnastu sprzedanych sztukach koszt, który poniosłem, wyniósł dziewięćdziesiąt trzy euro, a więc daje to nam już o wiele lepszy wynik, bo jest to pięć przecinek szesnaście euro per jedna sztuka. Natomiast idąc jeszcze dalej, na przykład dwudziestego siódmego maja mamy już siedemdziesiąt trzy euro na szesnastu sprzedanych sztukach, czyli jest to jeszcze lepszy wynik niż poprzednio, który dokładnie wynosi cztery przecinek sześć euro per jedna sztuka. A idąc jeszcze dalej, na przykład dwudziestego dziewiątego maja mamy wydatek na poziomie sześćdziesięciu ośmiu euro za szesnaście sprzedanych sztuk, co daje średni koszt na poziomie cztery przecinek dwadzieścia pięć euro. A więc widać tutaj gołym okiem, że średni wydatek na jedną sztukę towaru spada wraz z coraz lepiej zoptymalizowaną reklamą P P C. No dobrze, ale skoro bierzemy pod lupę cały ten okres launchowania tego produktu, to nie będziemy teraz polemizować, co by było gdyby, tylko po prostu weźmiemy całą tę kwotę do naszego pliku i podzielę ją przez wszystkie sprzedane sztuki towaru, czyli sześćset sześćdziesiąt. I daje to nam średni koszt na poziomie cztery przecinek osiemdziesiąt euro. No dobra, więc zostały nam jeszcze dwie pozycje, których potrzebujemy do wyliczenia całkowitego zysku. I jest to koszt produkcji mojego produktu oraz ewentualne inne koszty, które mogły się pojawić po drodze. Jeżeli chodzi o koszty produkcyjne, to sytuacja przedstawia się następująco, a mianowicie tak jak widzisz w tym zamówieniu na Alibaba, mój produkt składa się z czterech elementów, takich jak część zasadnicza, czyli produkt sam w sobie i jak widzisz produkuję go w cenie dwa i pół dolara. Następnie mamy wkładki reklamowe za jedną dziesiątą dolara per jedna sztuka, następnie logo sześć setnych dolara oraz fajne kolorowe opakowanie za zero przecinek pięćdziesiąt trzy dolara za jedną sztukę. A więc w sumie daje to nam trzy przecinek dziewiętnaście dolarów. No i oczywiście do tego trzeba doliczyć transport wraz z cłem, który wyniósł mnie w tym przypadku około tysiąca dwustu dolarów, a więc na tysiąc zamówionych sztuk wychodzi nam jeden przecinek dwa dolara per jedna sztuka. A zatem podsumowując, finalny koszt wyprodukowania towaru wynosi cztery przecinek trzydzieści dziewięć dolara i gdy przeliczymy to wszystko sobie na euro, to otrzymujemy trzy przecinek siedemdziesiąt trzy euro jako finalny koszt produkcji per jedna sztuka. Dodatkowo do tych kosztów należy jeszcze doliczyć koszt przepakowania towaru oraz wysyłkę na magazyn Amazona, ponieważ w tym przypadku towar zamawiałem na początku do Polski, a następnie po odpowiednim przygotowaniu wysyłałem go na magazyn Amazona. I w związku z tym, że za jedną paczkę do Niemiec płaciłem trzynaście euro, w której pomieściłem dwadzieścia siedem produktów, wówczas dodatkowy koszt, który należy doliczyć, to pół euro per jedna sztuka towaru. A więc suma wszystkich kosztów, uwzględniając w tym reklamy P P C, Jak widzisz, wynosi siedemnaście przecinek czterdzieści dwa euro netto. No i teraz w związku z tym, że mamy policzone wszystkie koszty, mamy również cenę sprzedaży, jak i również wolumen, który udało mi się osiągnąć, wówczas jesteśmy w stanie wyliczyć, ile dokładnie na tym wszystkim zarobiłem. A więc liczymy, a mianowicie bierzemy kwotę dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć euro brutto i przeliczamy na kwotę netto, ponieważ ja, będąc vatowcem, kwoty brutto mnie nie interesują. Podatek V A T, tak jak wspominałem wcześniej, jego nadwyżkę oddajemy do Urzędu Skarbowego, a więc my operujemy tylko i wyłącznie na kwotach netto. A więc kwota dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć euro brutto to dwadzieścia pięć przecinek siedemnaście euro netto przy stawce dziewiętnaście procent V A T, która obowiązuje w Niemczech. Następnie od tej kwoty odejmuję wszystkie koszty, które pojawiły się na naszej drodze i czysty zysk na jednej sztuce, który uzyskałem, to siedem przecinek siedemdziesiąt pięć euro netto i gdy pomnożymy to przez ilość sprzedaży, to otrzymujemy wynik na poziomie pięć tysięcy sto piętnaście euro. Oczywiście jest to kwota jeszcze przed podatkiem dochodowym i przy założeniu, że jesteśmy na ryczałcie, to przy sprzedaży na Amazonie stawka, która nas obowiązuje, to trzy procent od przychodu, a zatem trzy procent od kwoty dziewiętnaście tysięcy siedemset czterdzieści cztery euro wynosi pięćset dziewięćdziesiąt dwa euro. A więc finalnie po odjęciu tego podatku na rękę zostaje mi cztery i pół tysiąca dwadzieścia trzy euro na czysto, co po przeliczeniu na złotówki daje nam lekko ponad dziewiętnaście tysięcy złotych. Oczywiście w dalszym ciągu mówimy tutaj o jednym produkcie, o jednym rynku, o jednym marketplace. I teraz mam otwartą drogę na kolejne rynki, na rynek francuski, rynek U K oraz przede wszystkim rynek U S A, gdzie potencjał sprzedażowy w stosunku do tego, co mamy na rynku niemieckim, jest kilkukrotnie wyższy. Szacuję, że w kolejnych miesiącach na tym samym produkcie wyskaluję tą sprzedaż jeszcze bardziej poprzez po pierwsze dociśnięcie śruby na rynku niemieckim oraz po drugie poprzez samo pojawienie się na innych zagranicznych rynkach. I to jest właśnie piękne przy sprzedaży na Amazonie, że tu potencjał sprzedażowy jest tak ogromny, że jesteśmy w stanie już od pierwszego miesiąca, tak jak to było właśnie w moim przypadku, wykręcić kilkaset sprzedaży w miesiąc. Oczywiście, żeby była jasność, przy założeniu, że zrobimy wszystko tak, jak należy, ponieważ Amazon to nie jest jakaś magiczna platforma, na której wszystko samo się dzieje. Klienci nie kupują tu byle czego, tylko po to, żebyśmy my byli szczęśliwi, a więc od razu powiem nie, niestety tak to nie działa. Fakt, ten ogromny potencjał tutaj jest, natomiast żeby go faktycznie wykorzystać, to musisz podejść do tego tematu naprawdę poważnie. W przeciwnym razie, gdy Twoją strategią jest, a jakoś to będzie, to powiedzmy to sobie na głos, że prawdopodobnie nie ma to żadnego sensu. I to, czy to dotyczy Amazona, czy jakiegokolwiek innego biznesu, to prawda jest taka, że czasy byle jakości już dawno temu się skończyły. A więc w dzisiejszym świecie albo masz na siebie pomysł i wiesz, co robisz, albo narzekasz jak typowy sprzedawca na marketplace, że świat niedobry, że platforma zła, że zbyt duża konkurencja i tak dalej. Natomiast skoro tutaj jesteś, to zakładam, że chcesz należeć do tej pierwszej grupy, jak i również wiesz przede wszystkim, że da się to zrobić. I właśnie dlatego za chwilę opowiem Ci o swoim podejściu, o swojej strategii, dzięki której zawdzięczam wygenerowany wynik na jednym produkcie, który już sobie podsumowaliśmy. Natomiast zanim do tego dojdziemy, to chciałbym jasno zaznaczyć, że moje podejście do tego biznesu nie jest jedynym słusznym podejściem. Istnieją jeszcze inne modele sprzedaży, co prawda z którymi nie do końca się utożsamiam.
Więc więcej na ten temat znajdziesz w materiale, który widzisz na ekranie. Niemniej jednak jestem świadomy tego, że każdy ma swój styl, a więc jeśli to, co robisz, przynosi efekty i jesteś z tego zadowolony, to super, rób to po prostu dalej. Natomiast to, co mogę powiedzieć o swoim podejściu, to to, że to działa. Działa teraz, jak i również działało trzy cztery lata temu. Ja nie wprowadziłem od tego czasu tu żadnej innowacji. Zresztą sam zobacz, że pierwszy mój materiał na tym kanale z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pokazuje dokładnie to samo, to co robię dzisiaj. Czyli w jeden miesiąc byłem w stanie wygenerować prawie pięćset sprzedaży w pierwszym miesiącu istnienia mojego produktu. I to samo tyczy się to osób, którym już pomogłem. Na stronie mojego programu możesz zapoznać się z wynikami tych osób, a więc to, o czym Ci teraz powiem, możesz naprawdę wziąć do serca i potraktować to jako drogowskaz do dochodowej sprzedaży na Amazonie. A więc przechodząc do meritum sprawy, to czego tak naprawdę potrzebujesz, sprawa jest banalnie oczywista, potrzebujesz jednego produktu, ale nie byle jakiego produktu, tylko produktu unikatowego pod własną marką, z własną polityką cenową. No i teraz pytanie brzmi, co to oznacza w praktyce? Czym jest tak naprawdę unikatowy produkt według mojej filozofii? I o tym już sobie mówiliśmy na tym kanale na przykładzie niszy bloków do jogi. Jeśli tego materiału jeszcze nie oglądałeś, to koniecznie zrób to po obejrzeniu tego odcinka. Natomiast mówiąc w dużym skrócie, unikatowy produkt to taki, który przede wszystkim wyróżnia się w sposób wizualny. Od razu na pierwszy rzut oka widać, że jest to coś całkowicie innego niż to, co pojawia się wokół tego produktu po wpisaniu danej frazy. Dlaczego to jest tak bardzo ważne? Ano dlatego, że musisz mieć świadomość tego, że jeśli Ty wejdziesz na Amazona ze swoim innym produktem, z produktem wyróżniającym się w sposób wizualny, z produktem, którego nie ma nikt inny na Amazonie, pomiędzy zwykłe produkty, których jest cała masa, które praktycznie wyglądają tak samo, niczym się specjalnym nie wyróżniają, no to wówczas w takiej sytuacji Twój produkt zaczyna przechwytywać znaczną część tego ruchu. I nieważne, że masz kilka recenzji, gdzie Twoja konkurencja ma ich tysiące. Nieważne, że inne produkty generują setki, a nawet tysiące sprzedaży, ponieważ jeśli Twój produkt jest inny, jest intrygujący na etapie wyszukiwania, to klient i tak w niego kliknie i się nim zainteresuje. I jest to bardzo kluczowy element przy sprzedaży na jakimkolwiek marketplace, ponieważ zgodnie z drogą klienta, który przechodzi przez proces zakupu, kliknięcie jest ekstremalnie kluczowe na tej drodze, ponieważ bez kliknięcia, na pewno się ze mną zgodzisz, ale sprzedaży niestety nie będzie. Oczywiście unikatowy produkt to nie tylko produkt, który wyróżnia się w sposób wizualny. Ta unikatowość tak naprawdę nigdy nie pochodzi z produktu samego w sobie, tylko pochodzi z tego, w jaki sposób został przedstawiony, w jaki sposób został sprzedany. A więc punktem drugim skutecznej sprzedaży na Amazonie jest sztuka sprzedaży od strony oferty, ponieważ samą innością produktu jeszcze nie sprawisz, że klienci będą się na niego rzucali. Z kolei jeśli wytłumaczysz klientowi na etapie oferty, na czym polega wartość Twojego produktu, na czym polega jego unikatowość oraz w czym jest tak naprawdę lepszy od produktów stojących obok, wówczas taki produkt dopiero w tym momencie staje się produktem unikatowym.
I uważam, że jest to największy błąd dzisiejszych sprzedawców i czy to się komuś podoba, czy też nie, ale prawda jest taka, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi w Polsce nie potrafi sprzedawać i co gorsza, oczekuje cudów, że klient sam się domyśli i dostrzeże w naszym produkcie wartość. Sam przecież bardzo dobrze wiesz z perspektywy kupującego, że Ty także szukasz jak najlepszego produktu dla siebie, a więc dlaczego z perspektywy sprzedającego większość osób całkowicie o tym zapomina? A więc podsumowując, tu nie zawsze chodzi tylko o S E O, o sztukę Amazona samego w sobie, czy o jakiekolwiek inne aspekty techniczne, tylko tu chodzi po prostu o to, żeby coś komuś sprzedać, żeby faktycznie ktoś po prostu tego pragnął i miał poczucie, że kupuje coś, co jest naprawdę fajne i jest to warte wydanych pieniędzy. I tu masz również odpowiedź na pytanie, które być może zdało się sobie nieco wcześniej. Jakim cudem jestem w stanie sprzedać produkt za trzydzieści euro, gdzie jego produkcja wynosi zaledwie dwa i pół dolara? Jakim cudem, kiedy kończy mi się towar, klienci sami do mnie piszą na Instagramie i zadają pytanie, kiedy będą mogli go ponownie kupić, bo tak im się spodobał. I część osób pewnie pomyśli, że to pewnie jakaś ściema, a część osób pomyśli, wow, to musi być jakaś absolutna innowacja. A ja mówię nie. Owszem, produkt powinien być inny pod kątem wizualnym, tak jak już wspominaliśmy, aby ściągnąć ten ruch, ale za konwersję oraz rynkową wartość Twojego produktu odpowiadasz tylko i wyłącznie Ty. A więc im bardziej skupisz się na perswazyjnej wypowiedzi Twojego listingu, tym większą sprzedaż oraz cenę sprzedaży będziesz w stanie osiągnąć. I oczywiście my sobie powiedzieliśmy teraz o dwóch, według mojej opinii, kluczowych elementach dochodowej sprzedaży na Amazonie, natomiast wszystko inne wokół tego biznesu oczywiście również jest bardzo istotne. W opisie tego filmu znajdziesz link do pliku P D F, który przedstawia szczegółowy plan wejścia na Amazon, krok po kroku, co musisz zrobić, aby wystartować ze sprzedażą na tej platformie. A jeśli jesteś osobą, która szuka wsparcia na tej drodze, marzy Ci się własny biznes, własny produkt, własna marka, a nawet jeśli masz już swoje produkty i chcesz w stosunkowo szybkim czasie od całkowitego zera wyskalować ich sprzedaż za pomocą przeogromnego potencjału, który drzemie na Amazonie, to zapraszam Cię do mojego płatnego programu, w którym nauczę Cię tego biznesu od podstaw, krok po kroku. To wszystko, o czym sobie dzisiaj powiedzieliśmy, tak jak tworzenie unikatowych produktów oraz nadawanie im unikatowości poprzez sztukę sprzedaży, ale jak i również wszystkie inne wątki, które pojawiały się na drodze do dochodowej sprzedaży na Amazonie, rozbijam na czynniki pierwsze. Samo szukanie pomysłu na biznes, czy też na własny produkt, to aż prawie dziesięć godzin materiału w samym module trzecim, który poświęcony jest tylko i wyłącznie identyfikacji atrakcyjnych nisz oraz tworzeniu unikatowych produktów, ponieważ tylko takie dziś według mnie mają realne szanse w stosunkowo łatwy sposób osiągnąć wyniki podobne do tych, które w tym materiale sobie omówiliśmy. I tak jak już wspominałem we wcześniejszych materiałach, ten kurs nie jest kursem teoretycznym. Jest to tak de facto warsztat, gdzie pracuję osobiście nad wszystkimi zagadnieniami, które pojawiały się na drodze tego całego biznesu. A więc jeśli na początku szukamy niszy atrakcyjnej do wejścia, to faktycznie robimy to przez kilka godzin materiału, aby finalnie zakończyć ten wątek z konkretną niszą, jak i również konkretnym produktem. Cała dalsza część szkolenia, tak jak produkcja towaru, jego transport, jak i również mądra strategia wejścia, której zadaniem jest stać się rentownym od pierwszego miesiąca sprzedaży, opiera się również na tej konkretnej niszy oraz wybranym produkcie. A wszystko zostało to przygotowane w taki sposób po to, abyś dokładnie wiedział, jak tę wiedzę zaimplementować w praktyce, tak byś mógł realnie skorzystać z mojego doświadczenia, a nie tylko przyswoić suchą teorię bez praktycznego zastosowania. Szczegółowy plan tego kursu wraz z wynikami osób, którym już pomogłem, znajdziesz na mojej stronie pod adresem amazon f b a revolution kropka p l, a dla osób, które potrzebują indywidualnego wsparcia z indywidualnym prowadzeniem, które chcą pracować ze mną jeden na jeden, jak i również grupowo z innymi kursantami, to mam mały update, ponieważ kolejna nowa grupa startuje już za około dwa tygodnie, a więc jeśli potrzebujesz takiego wsparcia, to zarezerwuj rozmowę w moim kalendarzu, do którego link znajdziesz w opisie tego odcinka. Podczas tego spotkania wspólnie przeanalizujemy Twoją obecną sytuację i ostatecznie ustalimy, czy jestem w stanie Ci pomóc, jak i również czy chcemy w ogóle ze sobą współpracować. No dobra, więc w tym materiale to by było na tyle. Gdybyś miał jeszcze jakieś pytania co do dzisiejszego materiału, to oczywiście sekcja komentarzy jest do Twojej dyspozycji, a więc z mojej strony na dziś to było wszystko, także trzymaj się, cześć!